Witajcie kochani, witajcie do czytania z kart anielskich na kolejny tydzień od dziesiątego do szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na każdy jeden dzień tygodnia z astrologią, numerologią, kartami anielskimi, kartami duszy i kartami Grace. Do zakupienia link pod spodem na mojej stronie, na Vimeo On Demand i na Patronie poziom jedenaście jedenaście co tydzień. Na co warto tutaj zwrócić uwagę? No zacznijmy od tego, że Pluton ruszył do przodu szóstego października w Koziorożcu. Natomiast dziesiątego października o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć w Nowym Jorku, czyli to już jedenastego w Europie, Saturn rusza do przodu w Wodniku. Saturn, który zaczął się cofać pod koniec maja, rusza do przodu. Czego wymaga Saturn? Prostoty, solidności, prawdy, realizmu. Saturn to także karma, to są lekcje. Możemy coś nagle zrozumieć, przebudzić się, bo kiedy się cofał przez te miesiące, coś mogliśmy dostrzec, co już nie działa w naszym życiu. Nie tylko prywatnym, ale także ogólnie. Globalnie nawet, co już nie działa. I teraz, kiedy rusza do przodu, no właśnie, co się będzie działo? Ja powiem tylko tyle. Warto przygotowywać się na coraz bardziej intensywną energię. Okay? Ale idźmy do czytania, zobaczmy, co tutaj. Nie wyprzedzajmy za dużo faktów. Więc ta główna wiadomość, która wyszła pierwsza, mówi: bądź dobry, dobra dla siebie. Traktuj się dobrze. Kochaj siebie. Bądź asertywna, asertywny. Okay? Na co se pozwalasz, na co nie. Ale wysypiaj się, spaceruj, słuchaj fajnej muzyki, czytaj dobre książki. Rób to, do czego czujesz pasję. Co kochasz robić. Okay? No i wyszły w tej kolejności te wiadomości. A więc pieniądze będą ważne. <clears throat> Możemy nagle otrzymać pieniądze, możemy dostać coś w spadku, możemy wygrać, możemy dostać świetną pozycję w pracy, karierze, czy dobrze powinno nam być w biznesie niektórym, ale patrzcie, skąd to przychodzi. Z pomysłów, idei i tu jest kardynał. W ogóle to to jest akcja.
Bo to są wands, czyli nagle masz pomysł, ideę, nie siedź na tym. Zapisz sobie i idź za ciosem, idź za tym pomysłem, idź za tą ideą. Bo kardynał, ten czerwony ptaszek, oznacza pomoc z drugiej strony. Twoi najbliżsi, którzy już przeszli na drugą stronę. Twoi doradcy duchowi, twoje anioły. Tutaj będą ci podpowiadać, może we śnie, może w wizji, może w przeczuciu, może w czytaniu ktoś będzie miał. I nagle coś wie, coś rozumie, wie, co ma robić. To jest też to właśnie przebudzenie. Przebudzamy się, bo planety, kiedy ruszają do przodu, dużo nam podpowiedzą. Więc masz ideę i być może masz świetną ideę co do tego, jaki biznes otworzyć. I zaczynasz teraz układać to wszystko w całość. I kiedy Merkury ruszy do przodu osiemnastego, także Jowisz w Wodniku, będziesz wiedzieć, jakie kroki zacząć, począć, co robić praktycznie. Na razie to układasz w całość. I tutaj jest król działania, akcji. Może to być ktoś spod znaku, spod znaku barana, lwa czy strzelca, znaku ognia, ale mówi leadership. Potrzebujesz być liderem. Albo jesteś nim sam, sama, albo spotykasz kogoś takiego, kto jest jak lider, kto jest charyzmatyczny, kto działa, nie tylko mówi, siedzi, myśli, analizuje, ale kto naprawdę działa, rusza do akcji. Więc albo to jesteś ty, albo spotykasz taką osobę, która chce ci pomóc, która pomoże ci ruszyć do przodu, na przykład z nowym biznesem, czy z polepszeniem tego, w którym jesteś, czy może zmianą kompletnie pracy, kariery, biznesu. Więc bądź dla siebie dobry, dobra, wysypiaj się, odpoczywaj, bo ja czuję, że zmiany są na horyzoncie. Odnośnie tego, gdzie pracujemy, co robimy, jak stoimy finansowo. I większość, ponieważ tu widzę dużo pasji, zechce robić to, co kocha, a nie to, co musi. Wszystko się zmienia. I będzie się zmieniać. Okej. Jeśli chodzi o relacje, związki, Pracuj nad swoimi związkami romantycznymi, partnerskimi. Co niektórym wychodzi, daj komuś szansę. No dopóki Merkury ciągle się cofa, a od dziesiątego do szesnastego, bo na ten czas jest to czytanie, Merkury ciągle się cofa. Kiedy Merkury się cofa, sprowadza często kogoś czy coś z przeszłości. A więc dla części z Was porada jest, no przyjrzyj się temu bliżej. Być może warto jest dać komuś szansę. No zaraz zapytamy o to więcej. No, szansę. Tu jest dwójka ludzi i tu jest dwójka. Czy do siebie naprawdę pasujecie? Przyjrzeć się temu bliżej. Czy naprawdę pasujecie? Ok? Czy jak krewetka do tortu? Kompletnie nie. No więc tu już jest sugestia, <clears throat> że niekoniecznie dla wszystkich. No i jakąkolwiek decyzję byś nie podjął, podjęła, pamiętaj, że jesteś gwiazdą. Jesteś gwiazdą. Czy traktujesz się jak gwiazda? Ile masz miłości i szacunku w stosunku do siebie samej samego? Więc to będzie ważne i powinno być ważne przy podejmowaniu decyzji, czy przyjąć kogoś z przeszłości, czy wracać do przeszłości. Bo na ogół odpowiedź zawsze jest <clears throat> nie za bardzo. Ale zapytamy więcej. Oczywiście to jest czytanie ogólne, nie um, <laughs> prywatne. Miej otwarty umysł. A więc, ej, wszystko się może wydarzyć. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> U, nagle mi coś stanęło w gardle. Więc ja tu czuję, że może stanąć ci w gardle coś, czego się nie spodziewasz. Wow, nie spodziewałam się, że spotkam kogoś tak wspaniałego, chociaż to nie mój typ. Nie ta kultura, nie ta wiara, nie ten kraj, ale aż nie mogę uwierzyć, jak jesteśmy na tej samej fali. A więc widzicie, mogą być szoki i niespodzianki, jeśli chodzi o związki, o kogoś nowego, czy może o nowych przyjaciół. Niektórzy jesteście w super związkach. Ale może też być, <clears throat> że trzeba się przyjrzeć, czy nie spoglądasz na wszystko za negatywnie.
Bo pięć kielichów, piątka to zmiana. Coś trzeba zmienić. Na ogół to jest jak patrzy tylko na to, co um, odwraca się od tego, co dobre, a widzi tylko to, co niekorzystne, co jest rozczarowaniem, co zamyka serce, a nie otwiera. Smutek, izolacja. Więc będą różne, patrzę tutaj sytuacje, ok? Będzie tak, że będzie dobrze, będą super początki, spotykamy kogoś znajomego, ale czuję, że ten smutek to z jednej części, z jednej strony jest negatywnością, a z drugiej rozczarowaniami w związku. Tu jest królowa wodna, rak, ryba czy skorpion. Ale podkreśla tutaj swoją wrażliwość, swoją intuicję, głębokość uczuć, emocje. Co ty odczuwasz? Nie co inni sądzą i ich opinie, tylko co ty odczuwasz. Bo to jest twoje życie. Wow, okej. Idziemy głęboko, jak sami widzicie. I mamy, świetnie, cieszę się ogromnie, mamy obfitość. Obfitość, bardzo pozytywnie. To jest obfitość, pomoc, kasa i dobre finanse, dobra praca, biznes, kariera. To samo i to jest. Trzynastka znowu. No trzynastka, ja mówiłam, ta trzynastka to jest bardzo ciekawa. Bo był nów księżyca w trzynastu stopniach, Mars w wadze w trzynastu stopniach wtedy. No idziemy w stronę pełni księżyca. Okej. Idziemy w stronę pełni księżyca w Baranie dwudziestego października, który też będzie w trzynastu stopniach, więc nastawmy się na obfitość. Obfitość miłości, obfitość w pieniądzach, nowe pomysły, nowe idee. Um, pracuj. Nie załamuj się. Jak już pracujesz, to nad czymś, co chcesz robić. Swoimi pasjami kieruj się. Nie tylko pieniądze, pieniądze, bo to w tym roku może w ogóle wszystko się zmienić. Gdzie jest miłość do tego, co chciałbyś, chciałabyś robić? Jeżeli już to robisz, idź dalej. Nieważne, że to nie przynosiło nawet wystarczających rezultatów. Jeżeli kochasz to robić, ciągle to rób. Bo ta obfitość, dostatek nadchodzi także w miłości. Bo obfitość to nie tylko, że um, praca, <laughs> także przyjemności. Ale wiecie, tu jest szczęście, tu jest szczęśliwa ręka.
I bądź w boskim przepływie energii, czyli rób to, co kochasz robić. Tak, zapowiadają się zmiany, bo ja tu już widzę motyla, um, ja widzę ważki, czyli cieszenie się życiem. Rozwijaj się. Ok? Rozwijaj się. A więc <laughs> naprawdę zapowiadają się, aż za nie mówiłam. Ponieważ ja tu widzę szczęście, kochani. Szczęście tu się dobrze zapowiada. Idziemy w tę stronę, którą sami indywidualnie uważamy, że jest dla nas dobra. Nie za tłumem, nie z tymi, którzy w nas wątpią, nie wierzą w nas, nasze pomysły i idee, w ogóle nie wierzą w jakąś tam intuicję, anioły i tak dalej. Ty rób swoje. Definitywnie rób swoje. Nie przejmuj się niczym innym. Zapytamy o coś więcej. Tak jest. Co jest dla ciebie dobre, co niedobre. Znowu ta jednostka, to jesteś ty. Kto życzy ci dobrze, może życzyć ci jak najlepiej. Tyle, że w ogóle nie rozumie, kim ty jesteś i co jest dla ciebie właściwe. Jaka jest twoja misja. Może sam, sama nie wiedzieć, jaka jest jej misja przeznaczenia. Cóż dopiero wiedzieć o tobie. A więc kogo słuchasz, dlaczego słuchasz, kierujesz się czym? Intuicją, ego czy podpowiedziami wszystkich innych? Opiniami i tak dalej. Więc to jest ogromnie ważne. Zwróć na to uwagę. I potrzeba oczywiście, to jest szóstka, potrzeba wewnętrznego spokoju, równowagi ducha. No i na co pozwalamy? Numer cztery, a więc solidność, tak? Praktyczność. Z miłością do siebie mogę przyjąć ból, strach i stres życia, ponieważ we mnie istnieje bezgraniczny potencjał do zmiany i przemiany na lepsze nawet największych przeszkód. Jestem tu i teraz i jestem mocny, mocna. A więc pozwól, jednym słowem, żeby stało się, co ma się stać. Żeby się pokazało ludzie, kim naprawdę są, prawda niech wyjdzie, żeby wreszcie nie być w masce, żeby nie mieć do czynienia z ludźmi w maskach. Niech się pokaże. Bo to, kochani, przemawia jak Saturn w Wodniku. Kiedy pójdzie do przodu w tym tygodniu, właśnie to nam wszystko pokaże. Dookoła, na arenie światowej, będziemy bardziej wiedzieć, co się dzieje, ale jednocześnie pokaże nam, kim jesteśmy. Pokaże prawdę o nas samych wewnątrz. Co jest dla nas dobre, a co już niewłaściwe, do odcięcia się i odrzucenia. I zbudujemy na tym naszą obfitość, nasz biznes, nasze związki, relacje. Będziemy sobą. Afirmacja, żeby polepszyć swoje myśli i energię i przyciągnąć do siebie swoje marzenia, używaj pozytywnych afirmacji. Czyli mów pozytywnie, myśl pozytywnie, oczekuj tylko tego, co jest dobre dla ciebie. Nie mów, nie myśl, nie oczekuj najgorszego. Nie kieruj się strachem. Mów prawdę. Definitywnie. Czy jeszcze coś? Mówią, żebym jeszcze to wzięła. Okej. No patrzcie, znowu czwórka. Kiedy wszystko a wszystko, od tiary po kolczyki, jest z jednej kolekcji. A więc budujemy swoje życie solidnie, praktycznie. Kiedy wszystko ma sens. Mówimy, myślimy, czynimy i wierzymy dokładnie w to samo. Oraz nasz dom, rodzina, związek, praca, kariera, biznes. Wszystko tu razem współgra. Nie ma chaosu, nie ma bałaganu, tylko jest solidność. Jeszcze tu mnie mówią, że jedna, ok. No i <laughs> od czego odchodzimy? No, odchodzimy od tego wszystkiego, od czego tutaj zmarzły nam nogi. Była zima, było zimno, było byle jak. Gdzie idziemy? To jest akurat dziesiątka. Mamy czytanie od dziesiątego. Idziemy w stronę piękna, słońca, światła, wiedzy, prawdy, nauki o sobie samych i o naszej własnej prawdzie, o tym, kim naprawdę jesteśmy, o naszym przeznaczeniu, po co się w ogóle tu urodziliśmy, po co przyszliśmy na świat.
Uff, piękne czytanie. Ja tylko dopowiem, że na mojej stronie, link pod spodem, zajrzyjcie, są dwie strony. Jest nie jedna strona pod moje usługi, tylko są dwie strony. I jest sporo przecen na październik, które później będą wycofane. A więc naprawdę warto zainteresować się, co można zakupić taniej w tym miesiącu, który prowadzi nas coraz bardziej na nową drogę. I tak będzie dalej i coraz bardziej intensywniej. Więc trzeba wiedzieć, kim się jest, trzeba wiedzieć, jakie się ma przeznaczenie. Trzeba wreszcie zakończyć z karmą, no bo Saturn rusza do przodu, no Saturn to jest także karma. Lekcje, długi karmiczne, to wszystko teraz okej. No i co, idziesz do przodu? To jest także na ten temat a, webinarium Karma. Bardzo, bardzo polecam. Po to to wszystko stworzyłam, żeby uczyć się na swój temat jak najwięcej. Kochani, życzę wspaniałego tygodnia. Jak zwykle przesyłam moc miłości, buziaki i uściski. Pa.